Samorządowa kampania wyborcza to propozycja dla osób, które chciały wziąć sprawy w swoje ręce. Najpewniej działają aktywnie w swojej małej społeczności lokalnej, być może w organizacjach pozarządowych, być może w pojedynkę, ale doszły do przekonania, że warto by było zaangażować się w sferę publiczną. Żeby to zrobić, trzeba wystartować w wyborach. Na jesieni tego roku będziemy mieli kolejne wybory samorządowe, przede wszystkim w gminach, ale i w powiatach, w województwach. To propozycja dla tych, którzy chcieliby spróbować swoich sił i dostać się do struktur samorządowych po to, aby coś zmienić. To również propozycja dla tych, którzy już tam są, ale na jesieni tego roku czeka ich kolejna weryfikacja wyborcza. W ramach tego kursu przygotowaliśmy pakiet zajęć, który pozwoli skutecznie zdobyć mandat radnego miejskiego, radnego gminnego czy do Rady Powiatu, a nawet może i Sejmiku Województwa. Jeśli ktoś ma takie ambicje, ma takie plany, a nie do końca wie, jak to zrobić, to w pigułce w ramach naszego wydziału taką wiedzę zdobędzie.